Odnośnie wymiarów, nie tych zlicowanych z wymiarami znanymi nam, czyli tym urodzonym w latach 80. i 70. Sytuacja z roku 2012, 13, 14, kiedy mieszkałem w centrum Katowic, się przeprowadziłem z Mikołowa na ulicy Starowiejskiej. Zaczęły dziwne rzeczy dziać w tamtej lokacji, którą zajmowałem. Zmieniła się objętość gazu, także ja praktycznie w Junkersie swoim w kuchni, który miałem do podgrzewania wody i podgrzewania wody w łazience, mogłem podregulować najmniejszy płomień na piecyku, a był niezwykle duży i błękitny, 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 bardzo był błękitny. Także zużywałem minimalnej ilości gazu, zwiększyła się objętość gazu, z tego co pamiętam. Woda się stała żelowa. W czajniku gotowałem wodę praktycznie godzinę. Się kotłowała, kotłowała i nie umiała się gotować. Zmieniał się czas. Wszedłem z kuchni poprzez swój gabinet do sypialni, do salonu, takiego bocznego. Przez dwa, trzy pomieszczenia i wyobraźcie sobie, na krańcu pomieszczenia była godzina w tył, a w kuchni była godzina w przód. Następna sytuacja. Ja trenowałem z kijami, bo znam Jana Jasiewicza, który mnie trenował na sympozjum w Siemianowicach Śląskich w Szkole Podstawowej nr 1 w latach 90. byliśmy. Poznaliśmy Józefa Brudnego i mieliśmy treningi z kijami, tak jeśli chodzi o szkołę Wushu i Kung Fu, nasze Wing Tsung z Katowic i Pona z Katowice. I trenowałem z kijami, raptem, nie wiem, z pół godziny sobie zrobiłem treningu z kijem, a broda mi po prostu na drugi dzień urosła jak Robinsona Crusoe. No, niesamowita sprawa. Inna sprawa, anomalie pewne. Myłem włosy szamponem marsylskim tak zwanym, bo dostałem od siostry szampon marsylski, ponoć fajny, na Powstańców w Katowicach, bo potem mieszkałem na Powstańców. Po prostu mi się pukle zrobiły takie bujne po tym jednym myciu, że byłem w szoku, po prostu wyglądałem jak Zbigniew Wodecki w latach swojej świetności, tak. Co tam się jeszcze działo, no. Kompas szalał na Starowiejskiej, bo ja miałem kompas i tam igła kompasu po prostu błędnie wskazywała kierunki geograficzne, szalała i tak dalej. Kupiłem w second handzie na ulicy Warszawskiej w bramie krawat taki w stylu retro i wyobraźcie sobie, ten krawat się po prostu rozciągnął, jakby ani nie prałem, ani nic takiego, także się stało większy, tak. I sprawy zwiększających się wymiarów zgłosiłem do sanepidu. Fachowcy z Siemianowic Śląskich przyjechali ze specjalistycznym sprzętem do tej lokacji. Za kilkadziesiąt tysięcy złotych sprzęt elektroniczny do pomiaru widma elektromagnetycznego i anomaliów tam występujących. Wyobraźcie sobie, że osobnicy, o których szeroko opisuję w W pismach do prokuratury słanych i do wszelkich instytucji typu wojsko, ONZ-ów i tak dalej, do Solidarności. Tydzień przed tą ekspertyzą się wynieśli po prostu z tej lokacji państwo Wójtowiczowie. Dziecko, Kacper, żona i pan Marcin, nie wiem jak się nazywa, przez którego spędziłem rok w szpitalu psychiatrycznym w więzieniu, za nic praktycznie rzecz biorąc. Wyobraźcie sobie, że po wyprowadzeniu tych, kiedy oni się wyprowadzili przed tą ekspertyzą, nagle się w tym mieszkaniu, w tej kamienicy stało spokojnie, można było normalnie spać, normalnie czytać, nastał błogostan. Ludzie, którzy przychodzili w promieniu tam 50 metrów wokół kamienicy, po prostu łapali się za krocza w bólu. Czyli ja wnioskuję, że źródłami zademonień, czy źródłami infekcji byli państwo W, tak, którzy wespół z policją skazali mnie na wieloletni pobyt, ja to nazywam w więzieniu, tak. Także którzy są bossami mafii, specyficznych kartelów działających na terenie Katowic i śląskich miast, którzy dokonują rabunków, gwałtów i morderstw i wymuszeń wszelakich. Także tam chodzą legendy o pieniądzach włożonych taczkami przysłowiowymi z Urzędu Marszałkowskiego Wojewódzkiego w Katowicach, czy ze Związku Metropolitarnego, gdzie każdy rodem z Sosnowca i z Kielecczyzny dostał tam po 100 tysięcy czy więcej złotych. Po prostu tak, o przepłaconych inwestycjach 10 czy nawet więcej krotnie, bo słyszałem o tych nowych mostach żelaznych, które są tam w okolicy dworca autobusowego międzynarodowego budowane, gdzieś mniej więcej dziesięciokrotnie z tego co słyszałem, że są przepłacone, także tam są tego typu szwindy i tego typu przekręty, tak. Jeśli chodzi o anomalie, no, ekspertyza została wykonana na Starowiejskiej, coś tam wyszło z tejże ekspertyzy, no, mimo że był spokój, jakieś śladowe ilości tam jakichś zaburzeń wystąpiły, tak. Także kształtował się tam metal, co tam się działo. Ja zszedłem z tym krawatem i z tym metalem, czyli z igłami do szycia na Raciborską w Katowicach do Sanepidu i zgłaszałem cały fakt tego, co tam się działo i co tam się dzieje, tak. Okolice Kościoła Świętego Wojciecha w ten rok jeszcze, początek tego roku, też następują tam jakieś dziwne manipulacje ze strony kapłanów już katolickich, którzy uczestniczą w orgiach seksualnych, którzy napadają wiernych na ulicach Mikołowa. Po prostu zaczęła mi tam w okolicach kościoła noga maleć, albo but się powiększać fizycznie, tak. Gdzie zgłaszałem fakt strażakom lokalnym, kiedy mieli akcję w okolicy Galerii PIK, nie wiem, co tam się działo, czy gasili jakiś pożar, czy coś większego się wydarzyło. Osobiście zastępowemu zgłaszałem ten fakt, że coś się dzieje z wymiarami w okolicy Kościoła Świętego Wojciecha. To nie wiem, czy przyjął do wiadomości, czy raport został przyjęty. Wracając do ulicy Starowiejskiej, no i do rzeczonych wymiarów, no.
Nadal się tam dziwne rzeczy odbywają, dzieją, tak. Przypuszczam, że jeden może być może po prostu jest fizycznie większy nawet i silniejszy, mocniejszy, albo dysponuje większymi możliwościami w różnych zakresach, a drugi po prostu ciężko niewolniczo pracuje. No także należy tę sprawę wyjaśnić bardzo szybko. No, ja mam wrażenie, że... Aha, wracając do wymiaru jeszcze. No. Kolejny przyczynek do tego, by wszcząć ostateczne alerty już. Miałem rower typu Ural, na którym jeździłem w Katowicach i po prostu praktycznie z dnia na dzień zaczęło się coś z mechaniką tego roweru dziać. Łańcuch się stał po prostu luźny, obwisły, korba zaczęła się poruszać, co było raczej niemożliwe w tych rowerach, bo one były niezwykle toporne i solidne. Drzwi zaczęły się zamykać po prostu z niezwykłym oporem, tak wręcz musiałem je nogą odciągać, by drzwi otworzyć, a w innym momencie były niezwykle luźne. To samo się działo na ulicy Powstańców w Katowicach, gdzie mieszkałem, tam osobnik 9B/22 zdaje się, był źródłem infekcji demonicznych. Drzwi po prostu w jednym momencie otwiera się bardzo, bardzo luźno, wejściowe do mieszkania, tak do przedsionka, a w innym momencie po prostu aż zakleszczały się, tak. Tam ekipa Dźwigpola po prostu są stałymi gośćmi i regulują coś w windach. Wyobraźcie sobie, tam Irenusz taki mieszka, bo ja się wywodzę tam z powstańców tego placu. Jesteśmy znajomi Ireneusza Dudka, Szekindudiego. Z tego co wiem, to ta siatka między nimi koncertem obstawiała, czyli Rawe Blues i tak dalej, by lepiej mu się tańczyło. Także jeden po prostu chodzi z przysłowiowym plecakiem pełnym cegieł po górach i robi jumpy, a drugi po prostu tańczuje niczym sarenka, niczym ptaszek. Tak. No i o to w tym całym systemie chodzi. Tak, także regulują non-stop, wydobywają się tam dosłownie odgłosy z piekieł, tak, czeluści piekielnych, także ci osobnicy są tworami roznoszącymi wymiary typu czeluść, typu otchłań, typu nicość i tak dalej. Także są to najbardziej priorytetowe cele w tym momencie dla polskiej armii i tych osobników trzeba jak najszybciej spacyfikować i jak najszybciej przywołać do porządku, aresztować albo rozstrzelać. Z tego co wiem, 30 tysięcy mieszkań jest zajmowanych przez tych osobników w Katowicach w centrum. Osobnicy za mieszkania nie płacą. Dosłownie 30 tysięcy mieszkań. Nie wiem, z czego się utrzymują. Napadają ludzi na ulicach, siedzą, oglądają telewizor, stoją się w drogich restauracjach, spiją z najpiękniejszymi kobietami. To jest przepraszam, Czerwone Zagłębie Kielecczyzna. Do widzenia. Więcej nie będę się rozmieniał na drobne. Do widzenia.